Masakra, nie wiem, czy to widać, jak pada. Ja już jestem cały biały pewnie w śniegu. Cześć, z tej strony Diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj pierwszy dzień Global Tour Hoenn Event. Rozpoczynamy od Shiny Checku na Kyogre'a. 70 Primal Energii. Nie jest Shiny. Moi drodzy, zobaczymy, ile zdobędziemy Shiny. I nie mogę się doczekać, aż zrobię swojego pierwszego Primal Kyogre'a i Primal Groudona. Zapraszam na odcinek. Także kochani, jak wczoraj mogliście zobaczyć, wykluwaliśmy 12 jajeczek 12-kilometrowych i idealnie mi się wykluły te jajeczka następne, które zebrałem po tamtym odcinku. Także przeklikamy sobie na szybciutko, bo my chcemy te jajka 10-kilometrowe, żeby zdobyć regionalne Pokémony Shiny, czyli Shiny Torkoala, Shiny Tropiusa oraz Shiny Relikanta. Zobaczymy, czy nam to się uda. Czy jakieś jajeczka 10-kilometrowe nam wypadną. Teraz tutaj szybciutko, szybciutko przeklikujemy te jajka, bo to nas nie interere, to są zwykłe, normalne jajka, nie eventowe, ale no nic shiny tutaj nie ma. Dobra, także kochani, to co wam powtarzałem, zaraz sobie złapiemy jeszcze tego Kyogre'a. Swampert, Swampert, kochani, udało mi się. Gdzie on jest? Tutaj, cyk. To co wam powtarzałem, Mega Swampert daje nam dodatkowe candy i do Kyogre'a, i do Groudona, więc to jest bardzo spoko opcja. Fakt, że będzie trudniej troszeczkę pokonać Kyogre'a Primal, ale no trudno, nie? Ja wolę <laughs> dostawać więcej candy oraz candy XL, w sensie mieć szansę na te więcej candy zwykłych i candy XL. Do tego i właśnie widzicie mega level up trzeci, więc idealnie zdążyłem wbić mój mega poziom trzeci z moim mega Swampertem. Mam nadzieję, że wy też zdążyliście. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dzwoneczek na bieżąco, żeby być po prostu z informacjami. Dobra, Mega Swampert jest, spoczko, Mudshot, Hydro Cannon. Nie wiem, czy Water Gun nie będzie lepszy. Aj, tu Unown się łapie na Go Plusa, ale nie jest shiny, spoczko. Dobra, zobaczmy, czy mamy jakieś jajeczka. Jeszcze żadne jajeczka się nie wykręciły. Dwójka. Tak właśnie myślałem. O, jest dyszka, jest dyszka, spoko. Tylko kurczę, 6 km będzie trzeba przejść, nie? Spoko. Na razie bez shiny, ale kochani, od Billy'ego, w sensie no, jak wy będziecie to oglądać, to już pewnie będzie po ogólnie Hoenn Tour. Po tym evencie mamy Raid Hour z Rayquazą i właśnie Billy mi wysłał <laughs> tutaj Rejkę równo o godzinie po 10 jakoś i w końcu wpadła pierwsza. Nie wiem, jakieś 70 rajdów Pokédex. No, 70 plus rajdów zrobiłem bez shiny, to jest moja pierwsza. IV bez szału, ale jest pierwsza shiny Rejka, będzie na trady. Dobra kochani, kręcimy stopami, żeby wykręcić jajeczka 10-kilometrowe. Jeszcze jeden shiny check na Bagona.
Nie jest shiny. Idziemy. I kochani, jest pierwszy shiny kliknięty shiny Castform, forma deszczowa. Jeszcze go nie miałem, także ogólnie spoczko. Po lewej stronie zaraz wam pokażę, jak tylko złapiemy tego shiny Castforma. Mega, mega się cieszę. O, wyskoczył. <laughs> Jak możecie zobaczyć w Today po lewej stronie mamy informację, która strona wygrała, tak? Czyli ten challenge taki Ruby i Sapphire, który team wykona więcej questów. Także shiny Castform, spoczko, IV. Nawet w miarę, nie? <laughs> Jeśli chodzi o takiego na dziko. Dobra, zobaczmy sobie Bagonika. Nie jest shiny, ale właśnie tutaj, kochani, w Today, tutaj co tutaj jest w questie? Daskal, to nas nie interere. Pogoda ogólnie jest taka średnia, troszeczkę zimno, wieje. Jakiś taki śnieżek a la grad pada. Zobaczmy, czy mamy tutaj jakiś shiny check, taki fajniejszy, nic nie ma. Nie ma Latiosa też na dziko, ale tutaj w Today mamy informację, zaraz sobie to tutaj wykonamy. Primal Search Kyogre, czyli wygrała strona Sapphire i mamy więcej Primal Kyogre'ów podczas tej godziny. No i tutaj leci też nam niebieskie konfetti. Jakbyśmy... O, Pikacz, kurczaki. Dobra, nie był shiny, <laughs> już Go Plus go tam łapie. Ale właściwie Cacnea, nowy shiny. Czy będziemy mieli farta? Nie. Także niebieskie konfetti to na jutro, będziecie wiedzieć, niebieskie konfetti to jest więcej spawnów Primal Kyogre'a. Tutaj jak widzicie, no nie ma tego dużo, ale no dwa tutaj, o, zaproszenie. Dobra, wbijamy w tego Kyogre'a. <laughs> Robimy, żeby zebrać Primal Energię i zrobić jak najszybciej Primal Kyogre'a i Primal Groudona. Dobra, to widzimy się może na Shiny Checku, zobaczymy. Także kochani, pogoda się pogorszyła <laughs> strasznie. Pada taki, nie wiem, ala grad, śnieg. Telefon już jest mokry, masakra. Ale otrzymałem zaproszenie od Snorka, który wraz z nickname'em jest w Bochum. Jest tam aktualnie, mistrzostwa odbywają się, w sensie eliminacje do Mistrzostw Świata w PvP w Yokohamie. Także trzymajcie za nich kciuki, żeby udało im się zakwalifikować do tych mistrzostw w Yokohamie. One będą chyba w czerwcu, albo w lipcu, albo w sierpniu, jakoś na tym przełomie. Ale dziękuję za zaproszenie, oczywiście. Zobaczmy, czy będzie shiny od Snorka. 90 Primal Energii. Nie jest shiny, ale dobrze mówię? Bochum, tak. Jak widzicie, Pokémon Regional Championship. Trzymamy kciuki.
Myślałem, że będzie shiny. Kochani, zapomniałem. <laughs> Miałem to zrobić w tamtym momencie, co mówiłem. Z tego, co zauważyłem już wczoraj nawet, nie jest gwarantowane jajeczko ze stopa. Także ogólnie masakra. Czekajcie, jeszcze jedna Cacnea. Nie jest shiny. Ale udało się wykręcić, moi drodzy. No ekran już szaleje. 5 jajeczek 10-kilometrowych, więc szybciutko sobie to wrzucimy, żeby jak najszybciej to wykluć. 5 jajek, także 5 szans na regionalnego shiny Pokemona. Oby się udało. Co my tu mamy? Dobra, nie zdążę. Spoko. Łapiemy. Może coś padnie shiniaczek. Także moi drodzy, godzinkę potrwał nasz event. Nic nie działa. Nie można zrobić rajdu, nie można kliknąć poka, <laughs> nie można zakręcić stopem. O nie, stopem można zakręcić, ale... O, Erkę, ciekawe, czy coś teraz zadziałało. O, Absola w końcu mogłem kliknąć. 1433, nie 43 była seta. Chyba coś zaczęło działać, ale przez 3-4 minutki nie było można zrobić nic. Tam był Beldum na stopie, chciałem go zrobić Shadow. Dobra, Sunny Castform nie jest shiny. Mamy tutaj jeszcze dwa Surskity. Właściwie trzy. Nie jest shiny. Ostatni. Dobra, kliknijmy jeszcze Sevipera. Ale dobra, no to <laughs> zacząłem mówić, że nie działa i zaczęło działać. Ale jeśli chodzi o shiniaczki, to na razie tylko ten jeden. Z rajdu nic nie wpadło i tylko shiny Castform. Jajeczka, jeszcze trochę. Dobra, niby działa. Także kochani, się troszeczkę <laughs> rozpadało mocniej. Masakra, już mam tak mokry ekran, ale wykonajmy sobie tutaj te questy, co mamy do zrobienia. Chasing Legends. Dobra, zróbmy sobie tak, Giratina, nasza tutaj, dwa power-upy nam brakują, więc zróbmy sobie cyk. Ładnie. I kochani, jeszcze, jeśli chodzi o to, będę chciał coś za chwileczkę sprawdzić. Zobaczymy, czy to się uda, ale no podejrzewam, że nie, bo tak jak wam mówiłem w poprzednich odcinkach, nie było takiej informacji. Także dobra, mamy tutaj insensy, 3 sztuki, bardzo spoko, więc praktycznie na cały event nam wystarczy. Kyogre Candy, Groudon Candy i co tutaj mamy za Encountera? Absolek, 1065, to chyba nie jest seta. Kurczę, cały czas tej setki Absola jeszcze nie mam. No dobra, co nam tu Ri mówi? Bla, bla, bla. A, musimy wybrać ścieżkę.
Którą wybieramy? Gulpina chyba, co? Wybierzemy. Confirm. Niech będzie Gulpin. OK. Use Incense, Catch 5, Gulpin. Spoko. Chociaż nie wiem, czy kurczę nie lepiej było wybrać Cacnea. No ale dobra, trudno. <laughs> To chyba raczej nie ma znaczenia. Gulpin wygląda ładnie, jeśli chodzi o shiny. Także dobra, sprawdźmy sobie, co tutaj jest. Za chwileczkę będziemy łapać. Mamy pierwszego Gulpina nie shiny. I jeszcze, kochani, mamy tutaj po boku ten challenge nasz. Global Blistering Sands. Kolejny incense. Kurczę, sporo tutaj tego wszystkiego. No za te 4 minuty, co nam to wszystko nie działało. Pikachu. Jest ok, nie? Może być, może być. Dobra, to był pierwszy. Kurczę, Latios był jeden i zdespawnował się, jak po niego szliśmy. Ale pewnie spotkamy następnego. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Może też kolejny Pikachu? Tak, ale nie shiny. Kurczę, chciałbym te shiny, bo ładnie naprawdę wyglądają. Dobra, ten ekran, kurczę, troszeczkę nie działa tak, jakbym chciał. Przez to, że padało. No ale dobra, mamy tutaj to, to, to. Questy powykonywane. Tutaj musimy złapać gulpiny. Spoko. Idziemy, łapiemy. Dobra, kochani, mamy Latios. Jednak, kurczę, był tutaj, a pokazywało, że się zdespawnował. Więc spoko. Mamy zrobione snapshota, żeby otrzymać kolejnego encountera. Za chwileczkę sprawdzimy, co tam jest. Tylko teraz właśnie, czy ja dorzucę tą jedną ręką kurczaki. Dobra, czekajcie. Może to jakoś sobie tutaj położę ten telefon, tak żebyście w miarę widzieli. Oby mi nie spadł. Dobra, jest great. Troszeczkę się boję, że spadnie. Dobra, wyskoczył. I Naura. <laughs> Czyli tak jak legendarne galariańskie ptaki. Kolejny Unown. Dobra, nie jest shiny. Niech tam Go Plus go łapie. Co my tu mamy? Surskit, nowy shiny. No dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Latios Photo Safari, 3800 expa. Spoczko. I sprawdźmy. O, Billy tam chyba był <laughs> na tym zdjęciu. Czy tu będzie kolejny Latios? Jest. 1583. Nie wiem, czy to jest dobra IV, czy nie. Ale dobra, zróbmy sobie to samo, co przed chwilą. Teraz, żeby Excellent ładnie wszedł. Dobra, jest. Powinien usiąść. Raz, dwa, trzy. Siedzi. Nice. Co my mamy? Mega Swamperta. Dobra, nie było dodatkowych candy. Ok. Sprawdźmy IV. Dobra, nie było tematu, nie było tematu. Co tu jest do sprawdzenia? Surskit. Nie shiny. Ok. Także, moi drodzy, jeśli chodzi o Kyogre'a, 880 Primal Energii, więc możemy już praktycznie robić i Groudon 430 też możemy zrobić, ale trzeba jeszcze troszeczkę się nachapać tej Primal Energii. Unown nie shiny. Dobra, łapiemy.
Dobra, kochani, jak widzicie, pogoda nie jest na nagrywanie. Już mam cały mikrofon mokry. Także szybciutko sprawdzimy sobie, czy jest ten Groudon Shiny Zapro od Totecticala. Dziękuję ślicznie za zaproszenie. Nie jest shiny, nie jest setką. Pamiętajcie, że te wszystkie tutaj Kyogry złapane i Groudony będą posiadać ten atak specjalny Precipice Blades dla Groudona oraz Origin Pulse dla Kyogre'a. <laughs> Masakra, nie wiem, czy to widać, jak pada. Ja już jestem cały biały pewnie w śniegu. Ale moi drodzy, idziemy do domu. Później, jeżeli polepszy się pogoda, przyjdziemy wykluć te tutaj jajeczka. Jak widzicie, już mam kolejne dyszki. Zakręćmy jeszcze tym jednym stopem. I kolejna dyszka wypadła, więc ogólnie spoczko. Szybciutko sobie to wrzucimy. Mam nadzieję, że mikro nie przestał działać i że wszystko jest ok. Także mamy 8 jajeczek. <laughs> 8 jajeczek na tą chwilę. Ale zanim wejdziemy do domu, kochani, zróbmy sobie Kyogre, nie Jinx, Kaio. Także kochani, mam nadzieję, że za to poświęcenie zostawicie łapeczkę w górę. Ok, zróbmy sobie, gdzie tutaj jest nasza 98, Primal Reversion po raz pierwszy w Pokémon GO, kochani. Robię swojego Primal Kyogre'a. Czarny, piękny, kurczę, ta animacja kozacka. Registered to Mega and Primal Pokédex. Kozak. I zaczął się, myślałem, że się zaciął ekran. Primal Kyogre w Pokémon GO. Nice. No i no, nie pozostaje nam zrobić nic innego, jak oczywiście tutaj ładnie 98%, kochani. Później zrobimy sobie, jak nazbieram energii w domu, jeszcze te moje setki wymaksowane. I mamy Primal Groudon Registered to Mega and Primal Pokédex. Kozacko. Także kochani, zostawcie łapeczkę w górę. Ja idę do domu i jak wrócimy na dwór, mam nadzieję, że pogoda będzie lepsza, to wykluwamy jeszcze jajeczka w dzisiejszym odcinku. Także kochani, mam nadzieję, że mnie widać. Niestety pogoda nie pozwoliła na grę. Jak widzieliście, ta zamieć śnieżna, która była wcześniej, no była dosłownie co moment, jak tylko wróciliśmy do domu. To wyszło słoneczko, za chwilę znowu padał śnieg i grad, także tragedia. No nie dało się grać, także teraz na końcóweczkę dosłownie wyszedłem tutaj powykluwać te jajeczka. O, i właśnie mamy jeszcze 5 tych jajek 10-kilometrowych, które widzieliście wcześniej, więc zobaczymy, czy wykluje nam się jakiś shiny na koniec tego odcinka i pierwszego dnia Z Pokémon GO Tour Hoenn Global. Oby. Relicanth. Ja już te wszystkie Pokémony oczywiście mam w Pokédexie, bo mieliśmy je wcześniej na eventach. Nie Shiny Relicanth. Tropius nie Shiny. I moi drodzy, to było ostatnie. Dobra, <laughs> jednak to było ostatnie. IV chyba tragedia. Tu jest chyba jakieś 1420 wysokie, ale Relicantha setkę i tak już mam. Także co, kochani? Ja zaraz pozbieram jajeczka, mam nadzieję, że wypadną dyszki, ale, moi drodzy, jest tutaj, muszę się wam dzisiaj pochwalić, ponieważ udało się w ciągu jednego dnia, kochani, w ciągu jednego dnia, jeśli chodzi o Shiny, to tak jak widzieliście, Rayquaza na dziko tylko i wyłącznie Castform, jeden Kyogre i jeden Groudon z rajdu, ale, kochani, udało mi się złapać, oj, tragedia, 4, gwiazdka, dwa Groudony, kochani, z rajdu, <laughs> dwa Groudoniki, jeden od Couple of Gaming z Düsseldorfu, dziękuję ślicznie, oraz jeden od Straszaka, także zobaczymy. Mamy już ten atak tutaj Precipice Blades, spoko, nie udało się Kyogre'a, ale kurczę, dwa Groudony, 100% IV jednego dnia, kurczę, masakra, masakra. Miałem farta, miałem farta, ale jeśli chodzi o Shiny, słabiutko, nie? Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy dzień Pokémon GO Tour Hoenn Global. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I widzimy się drugiego dnia, w niedzielę, z Pokémon GO Tour Hoenn Global. Życzę Wam powodzenia, do zobaczenia. Cześć!